Cześć! Dziś mam dla Was film, o który wiele z Was mnie prosiło, czy na Facebooku, czy w komentarzach na YouTube. I bardzo długo zwlekałam z nagraniem tego filmu, dlatego że on wymagał ode mnie poszukiwań, ponieważ prosiliście mnie o pokazanie z moich starych projektów, moich starych prac w porównaniu z tymi nowymi. Jak wyglądał proces jakby uczenia się projektowania i czy moje projekty od początku były dobre, czy może były kiepskie, a może w ogóle nie potrafiłam rysować. Pewnie ci z Was, którzy zadawali mi to pytanie, się nad tym zastanawiali. Więc dzisiaj będziecie mogli zobaczyć część tych rzeczy, ponieważ pozbierałam tego dość sporo. Chciałam dotrzeć do projektów, które robiłam jeszcze w liceum. Niestety wydaje mi się, że je wyrzuciłam, bo nie znalazłam ich nawet w bardzo, bardzo starej teczce z moimi rysunkami. W każdym razie dzisiaj zobaczycie, jak to wyglądało mniej więcej od początku. Zobaczycie moje pierwsze projekty, które zrobiłam na pierwszym roku studiów. One nie były najlepsze, chociaż gdzieś tam, no powiedzmy, że rysunkowo dawały radę. Ale w momencie, kiedy, kiedy patrzę na nie dzisiaj, to po prostu mam przerażenie w oczach i naprawdę zastanawiam się, jak można było to zrobić w ten sposób, dlaczego nie zrobiłam tego lepiej. Nie miałam umiejętności, które mam dzisiaj. I nawet przy projektach, które jakby zrobiłam niedawno, powiedzmy z miesiąc temu, kiedy patrzę na nie teraz, to mam wrażenie, że jestem w stanie już teraz zrobić je dużo lepiej niż miesiąc temu. Więc ten film będzie przede wszystkim dla osób, które nie wierzą w siebie, które myślą, że to zajmie im mnóstwo czasu. Faktycznie tak jest, że nauka projektowania czy rysunku pochłania bardzo dużo czasu, ale nie jest tak, że nie można się tego nauczyć, że człowiek się rodzi z talentem i po prostu potrafi wszystko. Tak nie jest. Talent trzeba rozwijać. Talent jest tylko predyspozycją do robienia czegoś. Moim talentem są zdolności manualne i dobre oko. To pozwoliło mi jakby przyspieszyć ten proces nauki, ale nie jest tak, że człowiek, który nie ma takich talentów, nie może się tego nauczyć. To jest umiejętność taka sama jak każda inna, nie wiem, jak jazda na rowerze, czy zrobienie sobie kanapki, prawda? Każdy może się tego nauczyć, naprawdę. I mówię, ten film jest dla osób, które myślą, że nie potrafią, nie mogą, boją się spróbować, myślą, że im nie wyjdzie. Oczywiście, że będzie Wam nie wychodzić przez bardzo długi czas. I na dowód tego pokażę Wam moje bardzo, bardzo stare projekty, żebyście zobaczyli, że można zrobić bardzo duży postęp, jeżeli się ciężko pracuje. No to co, zaczynamy. Od razu Wam powiem, że chciałam znaleźć dla Was jakieś takie naprawdę koszmarki, które stworzyłam kiedyś, ale wychodzi na to, że wyrzuciłam wszystkie moje bardzo nieudane projekty, czego teraz żałuję, bo miałabym Wam co pokazać, moglibyście się pośmiać razem ze mną. Ale mam takie, które są naprawdę nie najlepsze i są bardzo stare.
Więc tak, zaczniemy od tych, które zrobiłam na pierwszym roku studiów. To było zadanie, które polegało na tym, że mieliśmy mm, wkleić jakąś sylwetkę, która nam się podoba, która będzie nawiązywać do stylów. Tu jest awangarda, styl eklektyczny, casualowy i romantyczny i na podstawie tej sylwetki, która nam się spodobała, zrobić swoje projekty. Zacznę może od tego, który wydaje mi się być najlepszy, chociaż ciężko z tego coś wybrać. Tutaj mam projekt casualowy. Mam nadzieję, że światło się za bardzo nie odbija. Nie jest najgorzej, najlepiej też nie jest. Pamiętajcie, że ja idąc do szkoły projektowania ubioru już dość długo rysowałam, po prostu jakby uczyłam się sama, uczęszczałam na różne zajęcia plastyczne, więc no jakby nie byłam w tym całkiem zielona. Ale spójrzcie na przykład tutaj. To jest projekt eklektyczny. Z eklektyzmem to niezbyt wiele ma wspólnego, anatomia leży, w ogóle kontury narysowane ołówkiem, to masakra, oczy... Ach! Masakra! Proszę bardzo, projekt romantyczny. Poszłybyście tak ubrane na randkę? Nie sądzę. I awangarda. No tutaj to już pojechałam po całości. Jest po prostu... To jest, to jest koszmar, ale niebieskie włosy. Super, nie? Niebieskie włosy. Zawsze wiedziałam, że będę mieć niebieskie włosy. To jest, to jest dramat, słuchajcie, to jest dramat. Jak teraz patrzę na ten projekt, to wydaje mi się, że zawsze miałam pociąg do kontrastowych zestawień. Jak znajdę gdzieś zdjęcie na kompie, to pokażę Wam, jak wyglądał mój pierwszy projekt z papieru na pokazie yy, S A P-u. To jest właściwie troszeczkę jakby podobny do tego, co tutaj widzicie. Fioletowo-żółte paski, tak, to, to jest to. Jest to. Ok, następna seria projektów, też z pierwszego roku, to jest rysunek żurnalowy. I tutaj zadanie polegało na tym, żeby z różnych wycinków z gazet zrobić jakąś sylwetkę. Na jej podstawie zrobić sylwetki plamą, a następnie rozwinąć projekty. I moja wycięta sylwetka z wycinków wygląda tak. Na tej podstawie projekty zrobione plamą, one chyba nie są aż takie najgorsze. Właściwie wydaje mi się, że ta sukienka jest całkiem niezła. I projekty zrobione na podstawie tych plam są gdzie? O, wydaje mi się, że właśnie tą sukienkę gdzieś tam rozwinęłam. Mm.
Nie najlepiej, co? O, tutaj mam projekty zrobione na przedmiot tendencji w modzie. Mieliśmy wybrać dodatki, ciuchy, akcesoria, które nam się podobają i które są w aktualnych trendach i na ich podstawie zrobić własny projekt. Tutaj jest tak zwany mood board, to się teraz tak nazywa, jest tablica inspiracji, która ma nam posłużyć do właśnie zainspirowania się i stworzenia czegoś swojego. No i to jest projekt, który jest w zasadzie całkiem w porządku, tyle że kompletnie nie mamy pojęcia, z jakich materiałów zrobiony jest projekt, bo wszystko jest namalowane dokładnie w ten sam sposób, więc nie mamy pojęcia, z czego jest torebka, z czego sukienka, czy to właściwie jest sukienka, czy to jest bluzka i spódnica. Nie mamy pojęcia. I kolejne projekty to już są projekty robione przy pomocy tabletu graficznego w programie graficznym, kiedy uczyłam się, jak się posługiwać tym sprzętem. To jest, powiem wam, całkiem nie najgorsze. To był ten czas, kiedy starałam się bardzo, żeby to wyglądało nieźle, a powiem wam szczerze, że treść jakby tych projektów jest taka sobie. Znaczy ja, ja raczej, czy raczej bym tego na siebie nie założyła. I wyglądają one w ten sposób. Tu jest pierwszy projekt, to była taka mini kolekcja. No, drugi jest całkiem w porządku. Ja już po prostu zaszalałam. Zobaczcie, spójrzcie na tą talię, to jest niesamowite. To nie jest rysunek żurnalowy, to jest sylwetka projektowa. <laughs> Masakra, co? O, tu jaki koszmarek. Znaczy wszystko by było w porządku, gdyby... Gdyby coś tu było w porządku, nie? <laughs> Jakby... Okej, jest jakaś tam oddana, powiedzmy, tekstura. Mm. Żółta skóra, brak konturu, właściwie nadal nie wiemy, z czego to jest zrobione. Kiepsko. No, to jest, to jest w porządku. To nawet mi się podoba. Możliwe, że bym to założyła chyba. No nie wiem. Jest okej? Chyba jest okej. I teraz mam projekty z drugiego, chyba z drugiego roku studiów, gdzie już mniej więcej ogarnęłam, jak pracować z tabletem graficznym i coś zaczęło mi z tego wychodzić. Chociaż jak sobie patrzę na teksturę skóry, włosów, yy, no to naj, najlepiej nie jest, nie? No zobaczcie sami. No to jest akurat projekt, który mi się całkiem, całkiem podoba. Ale już na przykład tutaj jest mały dramat.
W ogóle miałam tendencję do jakby robienia projektów, które wyglądają dobrze, w sensie jakby technicznym, a nikt nigdy nie zdecydowałby się na to, żeby je na siebie włożyć, bo to jest... Nawet nie wiem, czy, nie wiem, czy to jeszcze jest awangarda, czy to już jest śmieszne. <laughs> Zobaczcie sami. Nie mam pojęcia, czy założyłabym to na siebie. Ja jestem osobą, która generalnie mało przejmuje się jakby opinią innych ludzi i możliwe, że wyszłabym w tym na ulicę. Ale nie wiem, nie wiem. Jestem dość odważna, jeśli chodzi o strój, aczkolwiek to jest chyba trochę za dużo. To jest ciekawy projekt. To jest projekt zupełnie jakby nie w moim stylu, ale jest dobry. Uważam, że to jest dobry projekt. Drugi rok studiów. No i mała masakra. Sukieneczka jakaś taka, trochę jakby w stylu Harajuku, coś jakby inspirowane. Eee, lolitka, tu jakiś kołnierzyk. Dramacik. I kolejny niedopracowany projekt. Tutaj starałam się w ogóle jakby wlać w formę teksturę. Robiłam zdjęcia tkaniną, dzianiną i po prostu wlewałam je chamsko w programie graficznym, zero cieni, nieistotne jak to się układa na sylwetce, po prostu ważne, że jest wzór, tak? Ta bombka. Ten, ścią- ten ściągacz mnie intryguje, jest zajebisty. No i przechodzimy do projektów, które można powiedzieć, że są już całkiem dobre. Szkoda, że papier jest taki zmięty i to jest w ogóle papier śniadaniowy chyba, nie wiem. Masakra, może ja to czymś podłożę, bo nie zobaczycie, co tu jest inaczej. O, mam tu jakąś białą kartkę. To są projekty, które zrobiłam na pierwszy Off Fashion, na który się dostałam. To jest konkurs dla młodych projektantów. I projekty wyglądały tak. Tu są dwie sylwetki, przód i tył. I kolejne dwie sylwetki, przód i tył. Mogą być mało widoczne, bo tu w zasadzie wszystko jest czarne. No ale to wygląda już dużo lepiej niż pierwsze moje projekty. A, zanim jeszcze zrobiłam projekty na Off Fashion, to zrobiłam projekty do kolekcji dyplomowej. No one nie są najlepsze, powiem szczerze, nie poświęciłam na nie jakoś strasznie dużo czasu, czego teraz żałuję, bo ta kolekcja mogła być dużo lepsza. No ale pokażę Wam, co tutaj jest. Nie wiem, czy warto Wam pokazywać wszystkie, bo tak jak wspomniałam, nie są najlepsze. To jest dramat, to jest po prostu tragiczny projekt, nie róbcie tak. <laughs> Żadnych cieni, masakra.
Dobra, zaczyna się robić szaro, więc muszę się streszczać. Mam też zdjęcia projektów mojej kolekcji, jak już ją uszyłam, to mogę Wam je pokazać. Tylko kurczę, one są świecące, nie wiem, czy będzie coś widać, a może się nie będzie odbijać światło. No, uszyta kolekcja wyglądała trochę lepiej niż ta na papierze. Kolejne zdjęcie. Kolekcja była niezła, taka prêt-à-porter typowo do noszenia. Nie było tu nic jakiegoś awangardowego. Niefortunne zdjęcie przy oponie. W ogóle nie wiem, co tu robi ta opona. Wzięłam jakikolwiek rekwizyt, który był w studio dostępny i o, da, dawajcie tą oponę, z oponą będzie super. I mam teraz takie zdjęcie w kolekcji dyplomowej. No, nie wygląda to najlepiej. O, następna opona, super. Świetnie, nie, nie róbcie takich zdjęć w swojej kolekcji. To nie jest dobre zdjęcie, chociaż sukienka ładna. Także tak. Nie wiem, to chyba już pokazywałam. No jest tych ciuchów trochę. O, te spodnie mi się na przykład bardzo podobały. Niestety strasznie poszerzały tyłek, więc sama ich nie nosiłam. Ale na szczupłą osobę bardzo fajnie wyglądały. Były z taką lekko srebrną nitką. W ogóle tą tkaninę mam jeszcze na stanie. Muszę z niej coś uszyć. Tylko co? Może sukienkę. O, może sukienkę. W ogóle muszę zacząć szyć, bo bardzo mało szyję. Nie podoba mi się to. O, tu jest tragiczna bluza, znaczy właściwie tragiczne zdjęcie tej bluzy, bluzki. Nie, nie najlepsze, nie najlepsze, ale powiem wam, że ona nie wyglądała aż tak źle jak na tym zdjęciu. Także tak, to jest to. Najnowsze projekty pokażę Wam w tym filmie za chwilę, bo najnowszych projektów nie mam wydrukowanych, mam je na komputerze, więc po prostu zobaczycie je za chwilę tutaj zmontowane. I tak, to jest w zasadzie tyle z moich projektów, które chciałam Wam pokazać. Żałuję, tak jak powiedziałam, że nie mam takich naprawdę jakichś koszmarnych rzeczy do pokazania, bo byłoby bardzo zabawnie. Ale jeżeli chcecie, to mogę Wam pokazać w kolejnym filmie jakieś moje stare rysunki. Właśnie, jeżeli Wam się podobało i chcecie takie filmy jeszcze zobaczyć, to ja mam bardzo, bardzo dużo starych prac rysunkowych i malarskich i tam naprawdę można ciąć bekę. Można się z tego pośmiać, więc jeżeli chcecie to zobaczyć, to kciuk w górę i subskrybujcie kanał i napiszcie mi to w komentarzu, bo jak czytam Wasze komentarze, to wiem, co chcecie oglądać i wiem, o czym mam dla Was nagrać film, żeby był ciekawy. Więc tak, to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na dole macie Instagrama, Facebooka oraz bloga. Pa!